Cześć! W tym odcinku przyjrzymy się kolejnemu przedstawicielowi serii S23, czyli modelowi oznaczonemu plusem. Telefon, jaki do mnie trafił do recenzji, jest w kolorze różowym, ale prawdziwy facet różu się nie boi, więc lecimy z tematem intro!
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。何もかも捨てた。
S23 Plus jest dużym, ale ergonomicznie zaprojektowanym smartfonem. Nie dla wszystkich będzie wygodny przy obsłudze jedną ręką, ale i tak idzie to sprawniej niż w przypadku Ultra. Waży 195 gramów, a przekątna ekranu to 6,6 cala. Okalające go ramki są mocno spłaszczone, a sam ekran jest płaski jak tafla zamarzniętego jeziora. Przód i tył chroni szkło Gorilla Glass Victus 2, a ramki wykonane są z aluminium. Standardowo dla serii S wrażenie, że mamy do czynienia z produktem premium, jest nieuniknione. Obudowa jest matowa i nie widać na niej odcisków palców, chyba że spojrzymy na nią pod światło. Mamy odporność w standardzie IP68, czyli na wodę i pył, ale pamiętajcie, że słona woda i tak może narządzić szkód, więc nie wskakujcie z nim do morza. W pudełku bieda, ponieważ to już kolejna edycja flagowców Samsunga bez ładowarki, więc jeśli nie macie starej, to czekają Was zakupy. Brakuje też folii ochronnej na ekranie i warto ją dokupić, bo kiedyś drożej go odsprzedacie, jak najdzie Was ochota na wymianę sprzętu. Pora przyjrzeć się bliżej obudowie. Jak widzicie z tyłu nie ma już wyspy z aparatami, obiektywy delikatnie wystają z plecków. Dzięki tej zmianie S23 Plus wygląda w mojej ocenie bardziej atrakcyjnie. Przycisk odblokowania jest położony poprawnie, natomiast ten od regulacji głośności powinien być ciut niżej. Druga boczna krawędź jest pusta, natomiast u góry mamy mikrofon. Między górną ramką a ekranem jeden z głośników stereo. Na dolnej obudowie mamy drugi głośnik, port USB typu C, otoczony dwoma mikrofonami i na końcu tacka na dwie karty SIM. W ekranie ukryty jest czytnik linii papilarnych, który ma zwiększone pole odczytu w stosunku do poprzednika, a jego działanie jest bezbłędne i błyskawiczne. Udźwiękowienie S23 Plus jest odrobinę lepsze niż w poprzedniku. Niestety głośniki nie są tej samej mocy, dolny jest wyraźnie mocniejszy, ale i tak na przykład przy słuchaniu muzyki zdają egzamin na piątkę. Przechodzimy do ekranu i zastosowany tu wyświetlacz to Dynamic AMOLED 2X o stałej rozdzielczości 2340 na 1080 pikseli. Jeżeli chcecie mieć mniejszą lub wyższą rozdzielczość, to zapraszam do zakupu wersji Ultra. Odwzorowanie kolorów jest bezkonkurencyjne, ekran jest bardzo jasny i czytelny nawet w słoneczne dni za sprawą maksymalnej jasności wynoszącej 1750 nitów. Nie zabrakło też oczywiście 120 Hz odświeżania ekranu i wsparcia HDR10+, ale bez 10-bitowego przetwarzania kolorów. Co do działania Samsunga Galaxy S23 Plus, to działa on po prostu pioruńsko szybko. Aplikacje otwierają się, jak sami widzicie, błyskawicznie. Szybkie przełączanie się między obiektywami w aplikacji aparatu nie stanowi najmniejszego problemu dla dzisiejszego bohatera. Nie znajdziecie też gry, która byłaby wyzwaniem dla S23 Plus, Zresztą, jak możecie zobaczyć sami, moje ukochane Call of Duty dopuszcza uruchomienie gry z najwyższymi ustawieniami graficznymi i nie spotkamy się nawet z najmniejszymi przycinkami, a to wszystko za sprawą procesora Snapdragon 8 generacji drugiej. Jeśli oglądaliście moją poprzednią recenzję albo kogoś innego, to wiecie, że najnowszy wytwór Qualcomma pozbawiony jest największej wady poprzedników, a więc problemu z przegrzewaniem się. A mocne przegrzewanie się równa się spadkom wydajności. Dodam jeszcze, że pamięć operacyjna ma 8 GB z możliwością dopalenia wirtualnym RAM-em o maksymalnie dodatkowe 8 GB. Czy to się na coś przydaje? Nie, bo 8 w zupełności wystarczy. Pamięć wewnętrzna w najnowszym formacie UFS 4.0 jest w dwóch wersjach do wyboru, czyli 256 GB i droższa 512. Bateria w S23 Plus ma pojemność 4700 mAh. Chyba nikt by się nie obraził, jakby inżynierowie Samsunga dobili do 5000, ale i tak jest nieźle, bo telefon działa na jednym ładowaniu przez półtora dnia. Ani razu nie miałem sytuacji, gdzie kładąc się spać musiałem koniecznie podpiąć telefon do ładowania. Seria S23 ogólnie pozbywa się największej bolączki poprzedników, czyli szybko wyczerpującej się baterii. Telefon ładujemy z mocą maksymalnie 45 W i trwa to godzinę. Standardowo jest też ładowanie indukcyjne i zwrotne. Prędkość ładowania wciąż kuleje w stosunku do chińskiej konkurencji i to chyba najważniejsza wada tego telefonu. Oprogramowanie S23 Plus to Android wersji 13 i nakładka systemowa One UI w wersji 5.1. Podobnie jak w przypadku poprzedniego odcinka, odsyłam Was w opisie odcinka do linku, pod którym macie wykaz wszystkich zmian i ulepszeń, które przyniosła najnowsza nakładka. W kwestii komunikacji mamy topowe standardy łączności, czyli Bluetooth w wersji 5.3, Wi-Fi 6E i obsługę 5G i nie zabrakło jeszcze NFC do płatności zbliżeniowych. Co do aparatu, frontalna kamera posiada 12-megapikselową matrycę o świetle 2.2. Bardzo podoba mi się odwzorowanie kolorów i szczegółowość zdjęć. Separacja tła działa poprawnie, plus jeśli chcemy mieć dalszy plan, to przełączamy się na zdjęcie grupowe. Przechodzimy teraz na tył i zaczynając od góry mamy 12-megapikselowy ultraszerokokątny obiektyw ze światłem 2.2. Szczegółowość zdjęć jest na dobrym poziomie, podobnie jak naturalność kolorów. Przydałaby się tylko większa korekta efektu rybiego oka, ale jest to coś, do czego producenci mocno nas przyzwyczaili. Obiektyw dobrze radzi sobie także w nocy, oczywiście słabiej od głównego obiektywu, ale i tak jesteśmy w stanie zrobić ciekawe zdjęcie. Kolejny aparat to główny 50-megapikselowy obiektyw ze światłem 1.8. Docelowo otrzymujemy 12-megapikselowe zdjęcia, ale jest też opcja wykorzystania pełnej mocy matrycy. Wzrośnie nam wtedy szczegółowość, ale większości z nas będzie to niepotrzebne, bo domyślny tryb zachowuje bardzo dobrą szczegółowość. Oprócz tego zdjęcia posiadają dobry kontrast i dynamikę, kolory są świetnie zachowane, słowem jest bardzo dobrze. Chociaż mnie osobiście lekko zdziwiło to, że nie dostaliśmy tu 108-megapikselowej jednostki.
Bo 50-megapikselowy aparat bardziej mi się kojarzy z serią A niż z telefonem za około 6000 zł. Trzeci aparat to 10-megapikselowy obiektyw ze światłem 2.4 z trzykrotnym bezstratnym przybliżeniem optycznym i 30-krotnym cyfrowym, które osiągniemy przy współpracy z główną jednostką. Trzykrotne przybliżenie robi bardzo pozytywne wrażenie mimo skalowania do 12 megapikseli. Przy korzystaniu z maksymalnego przybliżenia widać mocną pracę algorytmów wygładzających, co często będzie psuć ostateczny efekt. Przy fotografowaniu głównym aparatem wspiera nas dobrze działająca optyczna stabilizacja, co ma znaczenie zwłaszcza w nocnej fotografii. Przy korzystaniu jeszcze z trybu nocnego uzyskamy bardzo dobre efekty z minimalnymi szumami i dużą ilością zachowanych szczegółów. W kwestii filmów możemy nakręcić materiały nawet w 8K z 30 klatkami, chyba że chcemy mieć włączoną stabilizację wideo, a wtedy rozdzielczość spadnie do 4K z 30 klatkami. Głównie korzystałem z 4K z 60 klatkami na sekundę i Full HD w podobnym klatkażu. W obu tych rozdzielczościach mamy zachowane bardzo dużo detali. Obraz nie smuży i są zachowane naturalne kolory. Dużo frajdy daje korzystanie z pracy stabilizacji, dzięki czemu nawet podczas ruchu mamy zachowany stabilny kadr. Ok, czas na podsumowanie i zaczynamy od zalet S23 Plus, a są to flagowy 120 Hz wyświetlacz, błyskawiczne działanie telefonu, długa praca na jednym ładowaniu, przemyślane i płynnie działające oprogramowanie, świetna jakość zdjęć i wideo, wykonanie klasy premium, pełna pyło i wodoodporność. Za minusy uznaję wolniejsze niż u konkurencji ładowanie baterii, cena, którą możecie poznać klikając w linki umieszczone w opisie odcinka, uboga zawartość pudełka. Już o ładowarce nie wspominam, ale fajnie by było, gdyby Samsung dodawał chociaż podstawowe etui i folię na ekran. To tyle. Wybór pozostawiam Wam. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie chcecie ominąć kolejnej, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was także na Instagram i do zobaczenia wkrótce. Cześć!